Cześć, siema, z tej strony Pawlik i witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta i jest ze mną dzisiaj.
FeZiHD Gaming. I pod tytułem Zagrajmy w Minecraft na moda. A czy zagramy w Minecraft na multiplayer. I patrz, ile my tu znaleźli.
No i...
Diamenty.
No akurat poza odcinkami my sobie kopali, chodziliśmy i tutaj są diamenty, redstone, żelazo, za mną jest złoto.
Ja znalazłem. Paweł, kopej! Mamy Paweł, kopej jeden diament.
Patrzcie.
Raz.
Też.
Dwa.
Ja, ja chcę też jeden, dawaj.
No, no wykop to.
Dobra.
Ja nie masz. Ile masz?
Dobra, cztery. Ja mam? E, ja mam też dwa.
Ja mam, ja mam dwa. O, to Paweł styknie na kilo już po tym. Będzie po tym nether, nie Paweł?
No.
Jest. Paweł, a tam musi uważać, żeby ty nie zginął.
Redstone.
A Paweł, pójdź do domu. Pójdź do domu, no.
Stój, redstone. Tylko tu pozbieram ty redstone.
Jest. Ja tak, ja tak, ja tak myślę, że pójdziemy.
To... I poza odcinkami też ja znalazłem złoto.
No, a ja więcej.
No złoto, ja...
No dobrze, Paweł to taki bardziej...
Ja mam osiem złotu.
Paweł to, Paweł to jest tak bardziej początkujący.
Hmm.
Pawlik. I, i on tylko robi to, co ja mu mówię. Zbierasz, <laughs> albo takie coś, ja mu murzyn. <laughs> Nie no.
Akurat mi się kilof kończy.
To później Paweł do domu. Ja mam siedem chyba, albo nie, nie mam. Czekaj, ty. Jest, będzie nether.
Kurde, nie jestem kilof.
I będą mikstury.
Jeszcze złoto pozbieram i idziemy do domu.
A w następnym odcinku chyba będziemy dom budować, a potem będzie nether, wiecie? Nie Paweł?
No.
No, Pawlik, to jego, jego imię jest, nie Paweł?
Ja chcę to złoto. O, tu jest jeszcze wungel.
Kurde, tyle zapasów mamy tych odcinków Minecrafta, nie?
Kurde, dziesiąty level już mam.
A pójdziemy do domu, Paweł?
O, tu jest jeszcze.
E, ja tak powiem, nie, nie, nie lubię Paweł tych blazów w netherze, to jest takie, tak się może latać, jak biją się. Jest, jest, jest dobrze. Kurde, albo teraz wykopię, co Paweł? Daj mi, daj mi diamenty.
Redstone.
Podaj mi diamenty. Ja już teraz wykopię, bo przyjdę, ale później będzie ten.
Nie.
A musimy jeszcze zapalniczkę zrobić, Paweł. Wiesz, wiesz jak się robi zapalniczka? Wiesz jak?
Nie. Metal?
Nie. Oni sypie nie mam. Dobra.
Ile tego redstone'u?
Trzeba, trzeba to kopać to tutaj.
Wiesz ile redstone'u ja mam?
Ile?
Chyba jeden stack.
Ja mówię ci.
Kurde, tu nic nie widać. O.
Nie wiem ci. <laughs> Nie. Nie to coś. Musi być. Nie ma. Nie ma.
Ja ci, ale te diaksy już.
Nareszcie. Kiedy będzie ten?
Ile węgla?
Nie ma czym powiedzieć. Nie ma. Albo? O, mam już. Żeby, żeby, żeby teraz zapalniczkę zrobię.
Mam małą zapalniczkę, pas Paweł, pali się.
Już? Tak szybko z czego zrobiłeś?
No potrzebuję jeszcze jeden z tego takich tutaj popatrz, tu takie rzeczy widzisz? To.
Co? Ten kamień?
Nie wiem, jak to się... No ten, nie ten, no tak, taki, taki dziwny, nie? Niekiedy możesz takie, mo, może się takie, takie czarne coś wymyśleć.
Hmm. A złoto ty już ten z- zrobił?
No, już wiesz, już wiesz.
Dobra, to tepnę się do domu?
No pójdź. A, a Paweł, już się tepnę, a ty po ty do mnie, wiesz? Kurde, a się po ty bardziej będzie za daleko od mnie.
No.
Dobrze, Paweł, pójdź.
Stu... Już?
No, tepnij się. Troszkę.
Tak.
O, siema.
Dobra, jesteśmy już.
Dobra, Paweł, wszystko, daj wszystko do skrzyni.
Nasz... Dobra, złoto też?
Diamenty najważniejsze, żeby nikt tego nie...
Dobra, diamenty, dwa diamenty.
A nie, Paweł, daj mi diamenty, daj mi diamenty, daj, daj do kilu.
To ty masz.
O!
Weź se.
Ile tych diamentów?
Wow, ile redstone'u! Dwa staki!
Paweł, pięć, Paweł, pięć diamentów mamy. Pięć, a nie cztery.
Ty gdzieś miał trzy.
Nie, miał tylko dwa.
Dobra, to może ktoś tu... Ej, wiesz, wiesz...
A może, a mo, Paweł, a może, a może ze, ze Paweł, spróbuj teraz.
Wiesz ile węgla mam?
O, daj, Paweł, bierz tego diamenta i do tego diamenta, może będzie jeszcze więcej. Jakoś zrobimy.
Stój redstone'u.
Czemu teraz cztery diamenty? Daj ten diament.
Do.
A było pięć diamentów. What?
Ej, zrób skrzynię.
Ej, Paweł, było pięć diamentów, czemu teraz są cztery?
Powiedzieli mi cztery.
Ale patrz, to wtedy było pięć.
Ej, Dominik, zrób skrzynię.
Ja. Nie umiesz? No dobra.
Dobra, crafting.
Potrzebujesz tylko drewna dookoła.
A drzewo. A to ty zrób. A ja sobie...
No rób to, patrz, pokażę ci.
Mięso. Nie ma mięsa.
Daj.
Crafting.
A ci nie było żadnego drewna.
No drzewo potrzebuję.
Skoro gadasz. I co zrobię?
Dobra, mam tu drzewo już.
O, już skrzynia jest.
Dobra, i tu to jedno ten dam.
Czekaj, dową.
Dobra.
Masz.
O, dobra. Dobra, teraz tu dam.
Ale Paweł, ja robię Paweł kilo diamentowi, wiesz? Ja się dzisiaj wykupię, miał przyda, ale do, ale do Nethera by chyba czwarty, a się piątym odcinku, nie Paweł?
Hmm.
Jakieś jasne rzecz. Dobra.
To też coś niebieskie.
O, Paweł, patrz, trzeba kilo Paweł zrobić, bo przydan.
Kurde, o nie, wywaliło mnie z serwera.
Zrobi Paweł, mamy tylko jeden diament. O nie, ile masz, masz internet?
Dobra, jestem już po krótkim cięciu.
Wywaliło się.
No, wywaliło. Gadaj głośniej.
Bo wywaliło go. Masz Paweł, łaś?
Dobra, to ja da, złoto dam do skrzynki.
Daj wszystko. Pomoże ten kilof. Zrobi ci ten.
A żelazo też dać?
No wszystko dobre.
trzydzieści jeden żelaza mam.
A o, przepal, przepal to. O, czterdzieści cztery żelazo to było.
To ty zrób.
No daj mi to.
Ja ci, ja dam do skrzynki daję.
Aha, no to ja to pozbieram.
O, to.
O, tu jest trzydzieści, trzydzieści tak mało? Ja, ja miał, e, chyba, o nie, nie da, <laughs> nie miał, bo teraz wypakował.
Dobra. Kurde, bo będziemy pomysł Paweł zbroja całą żelazną, co zrobimy? Ubranie żelazne?
No, potrzeba też.
Chyba osiem styknie na dzisiaj.
A łóżka my zrobili?
Co ja zrobię?
Mamy grzyba. Drzewo też się tak da.
Czekaj, Paweł, potrzebuję ono ty. Wełny.
Kurde, zaraz pełna skrzynka znowu.
Nie będzie wełna, czekaj.
Stój, jedzenie se wezmę.
I mamy sześć. I styknie akurat Paweł na dwa łóżka styknie.
Dobra, od, od świni?
Gdzie łóżko?
Od świni se... O, owca!
Aha.
Owca, idę ją zabić.
O, Paweł, dwa łóżka mam. Gdzie ona są obok?
Gdzie jest ta owca? A, zabita już.
No nie potrzebuję tego. A, dobrze, rób.
Mamy mięso, przepalę mięso. Ej, te drzewa już urosły.
No dobrze, Paweł, co tak drzewa interesują? Tu łóżko do Paweł?
Gdzie?
Tutaj. Tutaj, patrz.
Kurde, znowu wywaliło.
Wykopać. Paweł, a gdzie jest coś? Gdzie coś?
A, co tak mało? To stój.
No, ten, ten.
O świni.
No bo to jest przypalony, a to nie przypalony. Ja nie wiem tego. Gdzie ty masz?
Jeszcze jeden sobie jest.
Nie musiał tego zjeść już, no bo to się nie da.
Dobra, pełno.
No pójdź, Paweł.
Zeskoki jest?
No, skakuj.
Hop.
Halo.
Łach, fuck.
Pójdź tu.
W jaką stronę?
No pójdź tu.
Lagło. Gdzie?
No tutaj na dół.
Jest tu, bo tam węgiel.
No aż nie wiem, sraj.
Dobra.
Chodź, obsydian. U nich się widzieć może, jak kupimy.
Fuck.
Zbij tego gówno. O, to się też... Nie zbieraj tego. Pójdź. Pójdź, Paweł.
Dobra, wszystko pozbierało się samo. Ej, tu mi jeszcze nie byli.
Pójdź tam mną.
A byli.
No nie.
Ciemno.
Kurde, ale jeszcze diamenty. Tak, tak.
Ej, węgiel znowu.
My, my sobie... No, Paweł, nie kopaj tego, masz iść za mną.
Dobra, może...
Myśmy był taki szybki.
Dobra, szybkim tempem idę.
Albo nie, Paweł. Ja się przeteleportuję. Pójdź do mnie teraz. Teraz.
Tu?
O kurde, źle przycisnął. O, teraz. Jesteś?
No.
Kurde, to musi być gdzieś. To musiało być chyba gdzieś. Bo tyle lawy przy tym, nie?
Fuck, stój na mnie.
O, tyle lawa, ale... Kurde, wody zapomniałem wejść. A tak by nie dało lawy, nie zrobić tego, nie dałoby się.
Co?
Nie, pójdź tutaj, bo tam nie idzie. O, creeper!
Gdzie ty jesteś?
Na dole! Na dole jest ta!
Dobra, idę.
Wybuchnął! To się myślał. O, mam to! To się chyba zbił siebie. Kurde, po co czemu nie weź wiaderko? Paweł, bez tutaj! A, a się przed dudą, bez tam.
No dobra.
Tylko wiaderko idę zrobić.
I czemu mi się to nie chce pozbierać? To kulka ta? Ta.
Nie wiem.
A który level? piętnasty masz, a ja mam jedenasty.
No czekaj, Paweł, wodę bierę. I idę.
A bo ty już więcej wykopałeś też.
No, dużo wykopałem.
No, a ja...
Proszę cię, o, jest ta, Paweł, patrz, teraz woda do się.
Fuck!
Nie, nie, stanie ci się nic. Pójdź tu. I pas, patrzcie teraz, ale musimy jeszcze pod spodem, czekaj. A ten diamentowy szybko, a nie, czekaj.
O, diamentowy myślałem, że miecz, ten mm, miecz.
A ty nie masz nic pod spodem, o to dobrze. No i teraz kopiemy to najdłużej. A może tych, muszę, potrzebujemy V czternaście. No może być też dziesięć, tam mniejsza liczba, ale czternaście lepiej wygląda ten, ten, to.
Ja sobie tutaj... To, to fioletowe kopać?
A ty nie umiesz, no bo diamentowy tylko się doda.
O.
Jakbyśmy więcej diamentów znaleźli, ale tak by kilofa myśmy nie zrobili drugiego, po co nie Paweł?
No wow, jakie to... Co to daje?
Po co? Może po ty wykopiesz, a może trzy będą jest teraz.
Lawa.
Dobrze, Paweł, zaraz tam woda dom.
To sobie tu będę wykopywał i będzie więcej...
Oni to teraz może być Paweł lawa, może być.
Więcej lawy będzie i więcej tego będzie.
A nie, Paweł, ty nie masz wody, nie masz.
Ty zrobisz to.
Ja mam woda. W domu, w domu wiesz.
Pa, widzisz, jak dużo już jest lawy?
Wow, tam spadnął. A nie, a nie, bo nie spadnął. Ile minut już jest?
Dziesięć. No dziesięć i pół.
Dobrze, szkoda, że piętnaście minut, nie Paweł?
By się pół godziny nagrywać.
Tak bardziej dwadzieścia minut, nie Paweł? Po co na pół godziny?
No. Co to było? O kurde, znowu. Dominik, lawa tu jest.
Czekaj, ile ja mam tych obsydianów? siedem. Ale czternaście, a weźmiemy jeszcze czternaście i trochę. No potrzebujemy potem jeszcze do enchantu.
Dawaj wodę tam zaraz. No.
A, a w następnym odcinku będziemy dom budować, a jeszcze w następnym pójdziemy do Netheru. I będziemy szukać twierdzy.
Ja myślę, że oku, ok, około...
O nie! Czekaj!
Kurde, zdechłeś.
A nic się nie stało, mam, mam wszystko. No bo, no bo...
Masz? Bo tu było jedno ten... Jeden klocek. O, jesteś.
No Paweł, no bo i tak Paweł to wszystko mam. No muszę pala.
Nie. No.
Kurde. Przestań mnie bić.
Nie bija cię. O, dobra, już tak zrobię.
Jeszcze myślałem. Czekaj, muszę wodę dać, no bo to mnie wkurza już.
No, dawaj tam wodę. Wódkę dawaj.
A, a to nie będzie chyba obsydianu, no bo to będzie tylko kamień, no. No to idziemy.
Fuck, jak trochę laguje tu.
Dobrze. Zaraz! Czekaj.
W szafie.
Ja, aż nie idziemy.
Tu, o, tutaj się światło dam.
Tylko... Nie przestań mnie bić.
Nie bijacie.
A kto mnie teraz bił?
Kurde, sorry, ile... <laughs> No ja chciałem tu światło dać, ale to laguje też.
Ile mam obsydianu? A chcesz wyskop- wy, chcesz wykopać styri?
To daj.
Ale pomóż, czekaj.
O, ale przyciśnij to dwa razy. No i teraz kopaj, no bo aby, aby nie spadnie z lawy.
Ale nie mam... A dobra.
Masz. Kopaj.
Albo najpierw z góry.
Bo, bo widzowie ty sobie... A nie, nie kopiaj, bo to może być lawa pod tym. I tam może być tak obok nie spadnie, żebyś wiedział. A dobra, kopiaj jak chcesz.
Tylko jak długo.
Wow. Ale tak długo nie. Uciekaj! Dobra. No kopię ten. A ty chyba nie umiesz tego kopać, daj mi.
Dobra.
Albo daj mi, Paweł, daj, szybko. Albo. Nie kopię tego! Aha, to kopiesz.
To ty da masz.
Dawaj mi to, bo ty nie umiesz.
Jak to się daje, tak?
No, nie musisz to przycisnąć tylko. Bo ty na się na komputerze.
Masz.
Mam, czekaj, o.
No.
Musi, musi dwa razy przycisnąć i potem, no.
No zaraz głupie.
Dobrze, ty, ty, ty bez potem do enchantu.
Uwaga! Zaraz. A ile mamy wełny? Pięć?
Kurde, w sumie to wykopał. Nie wiem.
<laughs> Jak ty to robisz?
To szybko kopię tym diamentowi.
No, no tak przyciśniesz. No to... Fuck.
No już, ile? szesnaście minut?
Trzynaście. Dobra. O, Dominik!
Dobra, będziemy.
O, <laughs> co? Wow.
No bo szybko mnie przemieniasz te rzeczy, a ty nie umiesz. A myślał, na, napisał tytuł diamenty, wiesz?
Fuck! Fuck, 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 fuck.
Brawo ty.
Kurde.
Wszystkie twoje rzeczy wezmę.
Dobra.
Kurde, a ja mu fajnie, no bo mi rzeczy nie bierze.
Friends. Takes.
Nie, nie musi tu przychodzić.
O.
A ty chyba nic nie ma tutaj. Kurde, a ty to wszystko wypakował tam? No, no to idziemy teraz do domu, Paweł. Ja się przeteleportuję.
Hmm. Chociaż ja mam życia trochę.
No pójdź, Paweł, do mnie teraz.
Dobra, i będziemy kończyć zaraz.
Tracz.
Dobra. Fuck, znowu mnie ktoś zbił.
No chyba ja to był, no bo nie wiem. No to w tym odcinku, no to wykopaliśmy trzynaście obsydianów, ale poza odcinkami jeszcze jeden wyk wykopiemy.
To będzie wszystko.
Dobrze, to było wszystko.
Mhm.
O, sorry. No bo teraz przypadek, no bo chciał tylko dać.
Ej! Stój.
No to prześpimy się jeszcze, dawaj.
To w, ty w tym odcinku to już będzie wszystko.
Ale dziwnie śpia. Patrz, jak dziwnie śpia.
Boże! <laughs> Ja cię... W tym odcinku to będzie wszystko. Zostawcie suba, jak ktoś jeszcze nie subuje. Albo zróbcie kanał.
Lajka.
No, lajka, jakiś komentarz. Narka.
Nara.